Dzisiaj mieliśmy wspaniały jubileusz dziesięciolecia Promyka, również dziesięciolecia mojej działalności. Było bardzo trudno na początku, dużo wyzwań, ale myślę, że było warto i tak naprawdę no jest to zwieńczenie e, działalności Promyka, mojej pracy i chyba jest to najpiękniejszy, jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu, aczkolwiek najbardziej stresujący.
To, co dzisiaj zostało zaprezentowane na scenie, czyli fantastyczny taniec młodych ludzi, ale i instruktorów, e, cudowny śpiew młodej adeptki e, wokalistyki, ale również i taniec e, fantastycznego zespołu. No i na koniec wisienka na torcie, e, Psiokrew. To było naprawdę artystyczne e, wy- wydarzenie i coś takiego pięknego dla duszy.
Mogę powiedzieć, że jestem u siebie, tak jak wielu mieszkańców, którzy po prostu mówią u nas w Promyku. To jest y, niesamowicie przyjazne, jasne, ciepłe e, miejsce. Niechże takim e, pozostanie. Bardzo tego potrzebujemy.
Ja jestem dumny, że udało się nam stworzyć właśnie Gminny Ośrodek Kultury, który zarządza kilkoma obiektami na terenie gminy. Ja kiedyś jako wójt mówiłem, nie mając, gdy nie mieliśmy jeszcze ośrodka kultury, że nasza gmina wbrew pozorom nie jest taką pustynią kulturalną, bo działały stowarzyszenia, które krzewiły kulturę, koła gospodyń wiejskich, ale ten obiekt i, i ten zespół ludzki otworzył nam nowe horyzonty i nowe możliwości w pielęgnowaniu tej kultury, zarówno regionalnej, jak i tej wysokiej. Po dziesięciu latach możemy powiedzieć, że ten ośrodek spełnił oczekiwania mieszkańców gminy.
Wielkie uznanie dla pani dyrektor za tą e, wspaniałą robotę i taka szeroka perspektywa na to wszystko, co się przez te dziesięć lat w e, ośrodku e, wydarzyło. Ta niesamowita uniwersalność, e, różnorodność, jakość. To wszystko dzisiaj wybrzmiało.
No, bardzo miłe. Może dlatego, że ja bardzo lubię ludzi. Nie wyobrażam sobie e, dalszej drogi e, bez kontaktów z ludźmi, bo ludzie dla mnie są najważniejsi. Trzeba ich wspierać, e, trzeba im pomagać, rozwijać skrzydła i patrzeć, jak się rozwijają i mieć taką satysfakcję, że to, co się zrobiło, miało sens, było ważne. No i jest to piękne uczucie, że i takie uczucie spełnienia i że robimy coś dobrze, że, że to, co robimy, ma sens po prostu.
Ja życzę GOK-owi, oby kolejne jubileusze były również tak wspaniałe jak ten.
Wszystkiego dobrego i życzę Państwu, e, wszystkim, którzy będą to oglądać, abyście korzystali z tej oferty Gminnego Ośrodka Kultury Promyk e, i czuli się tutaj jak w domu.